Witaj serdecznie. W tym odcinku pokażę Ci, jak stworzyć profesjonalne zdjęcie profilowe na Facebooku. I tutaj też posłużę się nieco przykładem profilu mojej wspaniałej żony. Mam nadzieję, że się nas za to nie obrazi. Ok. Po co w ogóle jest zdjęcie profilowe? Po co zadbać o to, aby było profesjonalne? Przede wszystkim spójrzmy na to od strony takiej technicznej. Budowanie profesjonalnego wizerunku właśnie opiera się już o portale społecznościowe. Ludzie będą nas oceniać, będą nas szukać, sprawdzać, niezależnie czy zajmujemy się sprzedażą, czy marketingiem sieciowym, czy biznesem, to ludzie będą sprawdzać nasze profile właśnie pod tym kątem, z kim mam, mamy do czynienia, tak? Czy jesteśmy pracodawcą, czy szukamy pracy i pracodawca sprawdza. I to jest ważne pod tym kątem. Jak chcesz zbudować profesjonalny wizerunek, no to trzeba zadbać o profesjonalny wygląd już tego zdjęcia profilowego. Dzięki odpowiedniemu zdjęciu zdobywasz zaufanie, przyciągasz innych ludzi do siebie, czyli tutaj ma to znaczenie pod, kąt, pod kątem atrakcyjności, pod kątem magnetyzmu nawet bym powiedział, czyli przyciągania innych do siebie. Kiedyś zrobiono taki eksperyment. Pewien mężczyzna był zwyczajnie ubrany, jak każdy inny, znaczy jak każdy inny, no normalne ubranie, niczym nie wyróżniające się po prostu. Stał na światłach przy ulicy. Te światła miały taki mankament, że się bardzo rzadko włączało zielone światło i zbierało się tam zawsze sporo przechodniów przed tym przejściem. I taka sytuacja była, że ten mężczyzna szedł na czerwonym świetle. No i w zasadzie nigdy za nim nie ruszył. Natomiast zrobili inną, podobną sytuację, tylko że po prostu nieco zmienili wizerunek tego mężczyzny. Był ubrany już elegancko, tak, schludnie i tak dalej. I co się stało? Jak ruszył na czerwonym świetle, to kolejne osoby zaczęły za nim iść. Czyli tutaj budujemy w pewien sposób, w ten sposób zaufanie, budujemy magnetyzm i to myślę, że jest przydatne. Jeżeli chcemy przyciągnąć do siebie ludzi, chcesz, żeby ludzie za tobą poszli, żeby tobie zaufali, to zadbaj o to zdjęcie profilowe. Dobrze, czego nie robić? Może na początek powiemy sobie, czego nie robić na zdjęciu profilowym. <clears throat> I tak, zdjęcia niewyraźne, zdjęcia zamazane lub ciemne odpadają. Tam kompletnie nie widać, kto jest na tym zdjęciu. Zdjęcia z daleka. Hmm.
Kiedyś taki był program, taki <laughs> quiz czy coś tego typu dla dzieci, pamiętam, gdzie jest Poli. No nie, zdjęcie profilowe na tym nie polega, absolutnie. Albo zdjęcia zwierząt. Hmm. No nie wiem, czy to jest dobre, aby pokazywać zwierzęta na, zamiast siebie na swoim, na swoim profilu, na swoim profilu prywatnym, na, w mediach społecznościowych. Zdjęcia dziecka. Super, że się, że jesteś zadowolony ze swojego dziecka, że się nim chwalisz i tak dalej. No ale no, oddzielmy dziecko od twojego zdjęcia profilowego. To ty masz być na tym zdjęciu, nie, nie, nie twoje dziecko. Podobnie też jest zdjęcie z, z partnerem, tak? Zdjęcie robione z partnerem, z partnerką, w grupie, jakieś zdjęcia grupowe. No nie, no to odpada, no to ma być twoje zdjęcie profilowe. Kto, powiedzmy, jest Jan Kowalski i na tym zdjęciu jest dziesięć osób. No i kto to jest ten Jan Kowalski? Mam sobie wybrać? Zdjęcia, zdjęcia z, no, na przykład z papierosem, zdjęcia z piwem, zdjęcia z innymi używkami albo z jakimiś wibratorami i tak dalej, i tak dalej. No na litość boską. Co to ma być? Chcesz się tym chwalić? Chcesz poczuć się fajny takimi zdjęciami, że trzymasz papierocha w ustach, że trzymasz piwo? No, ja rozumiem jeszcze dzieciaki w wieku, nie wiem, podstawowej klasy, kiedy to rzeczywiście chcą zrobić wrażenie na rówieśnikach, no ale dorosły facet albo dorosła kobieta, żeby takie rzeczy robić, no dajcie spokój. Zdjęcia w masce, właśnie, zdjęcia w masce, albo zdjęcia z głupią miną, albo zdjęcia z cycków, dupy czy innych rzeczy. No nie, no to odpada. Absolutnie. Także dajmy sobie spokój z takimi zdjęciami, ale postawmy na profesjonalizm, czyli jak powinno wyglądać profesjonalne zdjęcie profilowe na Facebooku. Po pierwsze, wyraźne zdjęcie z widoczną twarzą. Tak? Tak jak na przykład tutaj mamy zdjęcie, gdzie na pierwszym planie jest pokazana twarz tej osoby. Zwróćmy na to uwagę. Czyli powiedzmy zdjęcia takie, no, od ramion, może nieco niżej w górę, są idealnymi zdjęciami na to, żeby ludzie nas rozpoznawali. No bo zobaczcie, ta zdjęcie to miniaturka, która pokazuje się na Facebooku. Tutaj o, pokazuję. Ona jest malutka. I no, jak będziemy mieli zdjęcie nieco więcej niż tylko twarz, dużo więcej, tak, no to ten, ciężko będzie nas rozpoznać. Dobrze oświetlone zdjęcie, wyraźne zdjęcie, to jest podstawa, aby było profesjonalnie odbierane, tak, pod tym kątem.
No i co? Ja myślę, że przyjazny wyraz twarzy. No bo jakie chcemy wrażenie zrobić na kimś, kto będzie oglądał to zdjęcie, kto będzie nam się przyglądał. Czy chcemy odstraszyć kogoś, albo chcemy, żeby pomyślał, o to jakiś mruk jest, albo ten to wygląda, nie wiem, jak zbój. <laughs> Czy chcemy, aby polubił nas od pierwszego wrażenia, od pierwszego wejrzenia? Jeżeli tak, no to zastanówmy się, jaki wyraz twarzy powinien mieć, tak? Jaki wyraz ma, twarzy mają osoby, profile, które przeglądasz i na które, które sprawiają wrażenie, że ta osoba jest przyjazna, ta osoba jest fajna, tą osobę chyba polubię, bo wygląda spoko. Pod tym kątem sprawdź, pomyśl, jak to zrobić. Nierozpraszające tło. Tak, o tutaj widzimy na przykład tło jest całkowicie białe. Świetnie. Nie rozprasza uwagi i o to chodzi. I odpowiednie ubranie. Tak? Właśnie do tego też można się odnieść, że właśnie ubiór ma znaczenie, tak? Jak będziemy ubrani, czy chcemy być odbierani, do jakiej grupy docelowej też chcemy trafić, tak? Czyli czy to ma być garsonka, garnitur, czy luźne ubranie, polówka. Hmm. No właśnie, do jakiej grupy docelowej chcesz trafić? No i pod tym kątem dobierz odpowiednie, odpowiednie ubranie. Dobrze, teraz może przejdziemy do takich nieco technicznych rzeczy, czyli na przykład mamy jakieś zdjęcie, które świetnie się nada na profilowe, ale chcemy zmienić tło, bo nam się nie podoba, bo chcemy wstawić inne tło. I co wtedy z tym zrobić? No, ja pamiętam jeszcze te czasy, kiedy żeby wyciąć tło ze zdjęcia, zostawić samą postać, no to trzeba było się trochę napracować, na przykład w Photoshopie, w Gimpie. Powiększyć ten obrazek trzeba było do ośmiokrotnie, na przykład osiemset procent, czy, czy, czy nawet więcej i kawałek po kawałeczku się zaznaczało, żeby wyciąć tło. Mozolna praca, tak naprawdę dla średnio zaawansowanego grafika, no da sobie radę. Ja sobie oczywiście z tym radziłem, już bez większego problemu, ale nie każdy jest grafikiem komputerowym. Oczywiście też Photoshop czy inne tego typu programy miały takie automatyczne wycinanie tła, ale one nie działały zbyt dobrze. Pozostawiały wiele do życzenia. Natomiast dzisiaj mamy do dyspozycji, do dyspozycji nawet darmowe programy, nawet takie darmowe, które są dostępne online, czyli nie musimy in, in, instalować tego narzędzia.
I możemy tak naprawdę kilkoma kliknięciami wyciąć takie zdjęcie, w sensie tło ze zdjęcia. Jednym z takich narzędzi jest remove B G, background, tak, czyli B G od background, tak, to jest darmowe narzędzie. Wejdziemy sobie na tą stronę, intuicyjna strona, zresztą tu pokazane jest co, jak po kolei zrobić, ale tak, podstawowa rzecz, no to klikamy sobie w Upload Image, ten przycisk, tak, i znajdujemy sobie zdjęcie, z którego chcemy tło wyciąć. Na przykład wezmę sobie takie zdjęcie. O. I tutaj mi się wczytuje to zdjęcie i od razu mi wycina tło. Tak to wygląda. Możemy pobrać to zdjęcie. To zdjęcie ma rozmiary czterysta trzydzieści trzy na pięćset siedemdziesiąt siedem pikseli, czyli tak naprawdę do wydruku na billboard ono się nie nada. Nie? Nie nada się, chociaż można tutaj pobrać w nieco wyższej rozdzielczości, ale tutaj trzeba też pewne warunki spełnić, no ale jeżeli chodzi o zdjęcie na social media, to jest idealne, bo tak naprawdę jaki, jakich rozmiarów jest zdjęcie w social media? Około sto siedemdziesiąt na sto siedemdziesiąt pikseli, czyli super. Pobieram to zdjęcie. No może ono nie jest idealne na social media, tylko pokazuję tutaj, znaczy jako zdjęcie profilowe, prędzej to, tak? Prędzej to. Chcę pokazać, jak wyciąć tło z takiego zdjęcia. Dobrze, i co to jest takim zdjęciem możemy zrobić? Możemy użyć właśnie programu Canva, aby podstawić tutaj nieco inne tło. Tak jak powiedziałem, sto sześćdziesiąt osiem dokładnie na sto sześćdziesiąt osiem w tym momencie, kiedy nagrywam to nagranie, to takiej rozdzielczości są te zdjęcia. Natomiast można śmiało zrobić to trzysta dwadzieścia na trzysta dwadzieścia i też będzie super. Nieco wyższa rozdzielczość. Ważne, żeby tutaj zachować pewne proporcje, tak? Dobrze, otwieramy projekt. Klikam sobie tutaj, aby przesłać to zdjęcie. Załóżmy, że wybiorę to. Tak, tutaj mi się wczytuje. Zaraz będę mógł z tego skorzystać. Ok, już. I umieszczam to zdjęcie tu. Ok, i mogę zostawić tak naprawdę białe, białe tło. Będzie super z białym tłem. Mogę to tło też sobie zmienić, kolor tego tła. Gdzieś tu mamy tła. O, tak, mogę nadać inny kolor tła.
Znikło mi, to muszę pozycję zmienić. Albo wrzucić jeszcze raz to zdjęcie. O, wrzucimy jeszcze raz. No to tło jest trochę rozpraszające. Jak widać, to użyłbym jednak nieco innego, takie, takiego, które jednak nie będzie rozpraszało uwagi. O, takie by było świetne. Wówczas pobieram to zdjęcie, tak, i mogę użyć tego zdjęcia jako zdjęcie profilowe na Facebooku. Ok. To tyle, jeżeli chodzi o profesjonalne zdjęcie profilowe na Facebooku. Daj znać, jak Ci się podobało, napisz w komentarzu, daj serduszka, lajki i tak dalej. Będę Ci bardzo wdzięczny. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcesz więcej tego typu porad, trików i tak dalej, no to zapraszam Ciebie na stronę w w w kropka gurtowscy kropka p l lub do zasubskrybowania tego kanału. Kliknij w przycisk subskrybuj i najlepiej też w dzwoneczek, to na pewno nie przegapisz kolejnych odcinków. Bardzo Ci dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.